Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy topione rogaliki. Potrzebować będziemy 3 łyżki mleka, 5 deko drożdży. Drożdże wkruszymy do mleka, dodamy łyżkę cukru i rozczyn zostawimy na 10 minut, aby drożdże zaczęły pracować. I później damy pozostałe składniki. Mam tutaj pół szklanki cukru, 3 szklanki mąki, kostkę masła, damy szczyptę soli i 2 jajka. Rogaliki będą z serem. Mam 40 deko sera, 3/4 szklanki cukru, 1/3 szklanki śmietanki 30% i 1 jajko. To są składniki sera. Ser dokładnie zmiksujemy. A teraz czekamy 10 minut, aż drożdże zaczną pracować. Drożdże już nam zaczęły pięknie pracować i teraz zarobimy ciasto. Dla przypomnienia 3 szklanki mąki pszennej, cukier, kostkę masła i 2 jajka oraz szczyptę soli. Masło zetrę do mąki na tarle, składniki połączę i to jest takie nietypowe ciasto. Damy je do zimnej wody i jak ciasto wypłynie, świadczy o tym, że już można z niego robić rogaliki. Rogaliki są bardzo smaczne. Tak, masło już mam starte. Dodaję drożdże, jajka i wyrabiamy ciasto. Niektórzy na to ciasto mówią krucho drożdżowe. To jest ciasto smak mojego dzieciństwa. Moja świętej pamięci mamusia zawsze robiła rogaliki. Dzieci były zachwycone. Tak. I teraz dodajemy rozczyn drożdżowy. Drożdże pięknie zaczęły pracować.
Jeżeli mamy w pomieszczeniu zimno, to możemy położyć na miseczkę z ciepłą wodą i wtedy drożdże nam szybciej zaczną pracować. Tak. I zarabiamy ciasto. A składniki sera to tylko należy zmiksować. Ja mam 40 deko sera, cukier, 2 łyżki śmietany, cukier do smaku, bo jedni lubią więcej, jedni mniej. I jedno jajko. I to należy dokładnie zmiksować. Takie ciasto już zaraz będę miała wyrobione i damy do miseczki z zimną wodą. Zawsze musimy mieć dodatkową mąkę do oprószania maty, abyśmy mieli, jak będziemy ciasto wałkować, to dodatkowa mąka jest do oprószenia maty. Maty, stolnicy, zależy co w domu mamy. Tak. I już mamy ciasto idealnie wyrobione. I teraz, tak jak wspominałam, mamy ciasto. Wrzucimy do zimnej wody. Jak ciasto wypłynie, świadczy o tym, że będziemy robić rogaliki. Tak pozostawiamy tak na około pół godziny. Ciasto już nam urosło, należy je wyjąć i przerobić. Dlatego musimy mieć dodatkową mąkę do oprószenia i ciasto przerabiamy. Będziemy wałkować i ponownie nadawać kształt naszym rogalikom. Tak, przerabiamy. Mamy idealne ciasto. Tak. I teraz musimy to dokładnie przerobić, bo będziemy już dzielić na porcje. Tak. Teraz jest idealna.
Równomierna struktura ciasta. I teraz dzielimy na porcje. Mamy kilka sposobów robienia rogalików. Ja pokażę dwa. Jeden sposób to jest, że rozwałkuję porcję ciasta. Tylko muszę mieć również oprószone mąką. Taki niewielki placuszek. Dajemy na brzeg porcję sera i zakładamy. A tutaj brzegi nacinamy. Ja mam taki gadżet, jeżeli nie, to radełkiem albo nożykiem. I nacinamy i zwijamy rogalika i nadajemy kształt. Tylko u mnie troszkę było za dużo mąki. I rogaliki będziemy smarować jajkiem. Tutaj mam jajko i wierzch rogalików posmarujemy jajkiem. I tak zrobię z drugą porcją ciasta, a inne ciasto pokażę. Kroimy w trójkąty. Tutaj dajemy porcję ciasta, przepraszam, sera. Zwijamy dokładnie, aby nam ten ser nie wypłynął. I tutaj brzegi nacinamy i zwijamy rogalika. O, tak to wygląda. I wierzch posmarujemy rozmąconym jajkiem. I tak zrobię z pozostałą częścią rogalików, ale jeszcze pokażę jeden sposób. Ukroimy kawałek ciasta, rozwałkujemy koło i podzielimy na trójkąty i w środek damy, na brzegu damy ser i będziemy zwijać rogaliki. Troszkę mam mało miejsca, ale tak musimy mieć. Tak. I to teraz nacinamy. Ja mam matę, nie chcę sobie... O! Nacinamy. Do brzegu dajemy ser, porcję sera.
I zwijamy rogaliki. Zaczynamy z tej strony dokładnie i nadajemy kształt rogalikom. I też damy do pieczenia. I też wierzch posmarujemy rozmąconym jajkiem. To już dowolność, jakie rogaliki sobie zrobimy, takie będziemy mieli. I tak zrobię z pozostałymi rogalikami. Rogaliki pieczemy w 180 stopniach około 25 minut. Topione rogaliki z serem wędrują do piekarnika. I tak oto wyglądają rogaliki topione. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Rogaliki topione z serem.